Dzień dobry Państwu.
A gdzie reszta ekipy?
Dziękujemy za przybycie na nasze spotkanie poświęcone prezentacji portalu Dzieje się w Olsztynie. Pan prezydent Robert Szewczyk, pani prezydent Sylwia Rembiszewska-Piątek. Jest z nami dyrektor Wydziału Informatyki, przepraszam, Centrum Informatycznych Usług Wspólnych Olsztyna, który dzielnie walczył z tym tematem. Pan prezes, gospodarz obiektu Zbigniew Trzoska i Łukasz Staniszewski, który zaprezentuje w szczegółach portal. Panie prezydencie, no to proszę kilka słów o idei powstania tego projektu.
Drodzy Państwo, to miejsce w internecie jest dla mieszkanek, mieszkańców Olsztyna, ale nie tylko, także dla turystów, wszystkich, którzy odwiedzają nasze miasto i chcą w nim zaplanować sobie dobrze pobyt. Wiele razy byliśmy pytani o to, gdzie jest takie miejsce w sieci, jak to, jak to zrobić. I dzisiaj to jest odpowiedź na potrzeby olsztynianek, olsztynian, jeśli chodzi o zebranie wszystkich wydarzeń, wszystkich imprez kulturalnych, rozrywkowych, ale też sportowych, organizowanych nie tylko przez miasto Olsztyn, czy przez samorząd województwa, czy też nawet przez prywatnych organizatorów. To przestrzeń otwarta, przestrzeń, która się będzie dopasowywała do swoich użytkowników i odbiorców. Przestrzeń, którą możemy wszyscy tworzyć, ponieważ regulamin zakłada, że każdy może przesłać, zaproponować wydarzenie, które chce, żeby umieścić w tym kalendarzu. Przestrzeń, która będzie administrowana przez, przez urzędników, przez, przez redaktorów, którzy będą czuwali nad jego poprawnością, aktualnością, nad, nad tymi, żeby te dane były zawsze kompletne, nikogo nie wprowadzały w błąd, ale przestrzeń niekomercyjna, przestrzeń za, bezpłatna, za darmo, bez reklam, bez ukrytych treści, bez, bez jakiejkolwiek formy propagandy. Czysta informacja o tym, co dzieje się w Olsztynie i tak, i tak to jest nazwane, że dzieje się w Olsztynie, drodzy Państwo. Także wszystkim zaangażowanym w ten projekt, o którym rozmawialiśmy od dobrego roku, bo zaczęliśmy o tym mówić w kampanii i w kampanii obiecywałem, że stworzymy takie miejsce dla nas wszystkich. Właśnie dzisiaj oddajemy Wam do, do użytkowania i mam nadzieję na to, że wypełni tą lukę informacyjną o tym, co dzieje się w naszym mieście. Za chwilę będą dokładniejsze prezentacje na ten temat. Jeszcze raz za Waszym pośrednictwem zapraszam wszystkich do korzystania z tego serwisu, ale też do włączania się w, w jego redagowanie poprzez dodawanie tego, co uważacie, że na tej stronie powinno się znaleźć, o czym chcielibyście poinformować mieszkańców Drodzy Państwo, chyba w tym momencie to, to tyle. Oddaję głos pani prezydent Sylwii Remiszewskiej-Piątek. Pani prezydent do spraw kultury, która, które to stanowisko też było postulatem olsztyńskich środowisk kultury. I oto, i oto jest pani Sylwia. Proszę. <laughs>
Dzień dobry, szanowni państwo. Tak jak pan prezydent powiedział i prawie wyczerpał temat, <laughs> ja tylko dodam...
Ja wejdę słowo jakby przodem można było do kamer, nie do radia, bo nam jakby to jest ważniejsze. Pięknie dziękuję.
Dobrze, przepraszam.
Bo pani się tak uśmiecha do nas. I...
Tak jak pan prezydent powiedział, jest to bezpłatna strona, czyli bezpłatna o tyle, że wszystkie organizacje, instytucje, osoby fizyczne lub instytucje kultury, które będą chciały poinformować mieszkańców, ale i turystów o tym, że organizują imprezy na terenie miasta, będą mogły zgłosić bezpłatnie właśnie tą imprezę na nasz portal za pośrednictwem specjalnego formularza, o którym za chwilę powie pan Łukasz, żeby wszyscy zainteresowani mogli skorzystać. Tak jak na konferencji podczas rozpoczęcia lata artystycznego pan prezydent powiedział o tym i ja też o tym wspominałam, wieczne narzekanie, nic nie dzieje się w Olsztynie, albo dowiadujemy się post factum o tym, że jakaś impreza była, o ile ktoś skomentował na Facebooku, czy opisał jakieś wydarzenie, że się już odbyło. Wyszliśmy naprzeciw tym oczekiwaniom, wyszliśmy naprzeciw temu, ażeby pokazać, jak dużo rzeczy, jak dużo imprez, dużo wydarzeń dzieje się w Olsztynie. To nie będą tylko imprezy kulturalne, tak jak powiedział pan prezydent, to będą również wydarzenia sportowe, to będą targi, to będą wystawy, to będą premiery teatralne i muzyczne. Także bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich chętnych, zainteresowanych, żeby w kilku, a właściwie w trzech szybkich ruchach na tablecie albo przez komputer czy na smartfonie mogli zorientować się, co będzie działo się w naszym mieście. Pan Łukasz za chwilę przedstawi Państwu, jak wygląda ta strona, jak, jakie poszczególne zakładki posiada, tak żeby każdy zainteresowany, tak jak powiedziałam, w krótkich trzech ruchach czy dwóch mógł odnaleźć wydarzenie, które akurat go interesuje. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękujemy. Dziękujemy.
I co, zaprosimy Państwa, tych, którzy chcą przysiąść tutaj na naszych kanapach, a teraz oddaję głos Łukaszowi Staniszewskiemu, który opowie w kilku, kilkunastu zdaniach o tym, jak działa ten portal, jak można zgłosić imprezę.
Do prezentacji.
Proszę Państwa, tak więc y, Państwa oczom ukazuje się ten portal. Y, Dzieje się w Olsztynie.
Jeden z podstawowych, jeden z podstawowych, to może ja nie wiem, czy tak mam to robić? Mam tu robić z tego poziomu, czy może chcą Państwo na nie patrzeć? Może wyjdę lekko. Pierwszy, jeden z podstawowych założeń tego portalu to jest oczywiście to, że chcemy prezentować wydarzenia kulturalne, już o czym mówili moi przedmówcy, dziejące się w Olsztynie. Portal jest Portal skonstruowany jest w ten sposób, że ma być szybkie pytanie i szybka odpowiedź, czyli co dzisiaj dzieje się w Olsztynie i tak widzimy wyświetlone informacje, czyli one się układają według daty, ale też i godziny, no bo w Olsztynie tyle się dzieje, że trzeba to też rozdzielać na godziny. Jak Państwo widzą, od lewej strony jest godzina dziesiąta, szesnasta, osiemnasta. Służy to i zarówno mieszkańcom, jak i przyjezdnym. To w pierwszej kolejności. Mamy tych informacji z jednego miesiąca, tak, taka ciekawostka, bo my już testujemy to od dłuższego czasu. To jest około sto, sto wydarzeń na pewno jest w ciągu miesiąca się i, i w Olsztynie, także naprawdę się dzieje. I podzielone są, mamy te informacje podzielone na kilka, na kilka sposobów, między innymi na kategorie. Proszę Państwa, po lewej stronie to widzimy. Jeżeli Państwa interesuje rozrywka czy wydarzenie bezpłatne, możemy po prostu je filtrować w ten sposób, czyli koncerty dla dzieci, sport, teatr, kabarety, wystawy, targi, warsztaty, wydarzenia dla seniorów czy w plenerze. Być może w przyszłości będzie, te, te kategorie będą się zmieniały, no musimy trochę pożyć, zobaczyć. Jest zawsze jakieś, zdarzy się wydarzenie niestandardowe, które zawsze nam tutaj stawia pytanie, jak je opisać, jak je pokazać. To jest pierwsza rzecz. Dru-, drugi podział dla nas ważny to jest, jak Państwo widzą, niektóre informacje mają zielony, zielony dopisek Olsztyn poleca. W ten sposób chcieliśmy wyróżnić wydarzenia, które są finansowane i które pochodzą przede wszystkim z Urzędu Miasta. Bardzo, bardzo szeroko rozumianego. Mam na myśli tutaj Urzędu Miasta i jednost-, jednostek podległym Urzędowi Miasta, między innymi na przykład Miejskiego Ośrodka Kultury, tutaj kłaniam się paniom, czy, czy, czy Olsztyńskiego Teatru Lalek. W ten sposób chcemy, chcemy jednak podkreślić no, nasz wysiłek, naszą pracę, że w ten sposób polecamy. Z pewnością będą też innego rodzaju wyróżniki promujące wydarzenia dla nas szczególnie ważne, tak jak na przykład nie zdążył się już nam wyświetlić Green Festival, ale prawdopodobnie, ponieważ identyfikujemy się z tym festiwalem bardzo mocno, będziemy go wyróżniać oddzielnie, a na pewno myślę, że Państwo na tej stronie zdobędą kompleksowe informacje na temat przebiegu repertuaru jarmarku. Ale to znowu melodia przyszłości, bo to dopiero w grudniu. To ja troszeczkę, tak powiem, poprzewijam, jeśli Państwo pozwolą.
Chociaż to wygląda mniej więcej zawsze tak samo. Proszę zwrócić uwagę, to jest dopiero dwudziesty, dwudziesty, dwudziesty. Także to mamy dwa dni. Pierwsza strona jest zapełniona. No mamy tutaj aż trzynaście, Państwo widzą trzynaście podstron, czyli naprawdę dzieje się w Olsztynie. Poniżej mamy takie wyróżnienia, żeby łatwiej było, no, podzielone na kategorie, o których już wcześniej mówiłem, niektóre wyróżniliśmy w sposób specjalny. Za chwilę pokażę Państwu, jak tworzyć wpisy, ale jeszcze warto pokazać, jak wygląda po prostu wpis opisujący wydarzenie. Mogą Państwo tutaj znaleźć informację, kiedy to będzie, gdzie to będzie, o której godzinie to będzie, dla kogo to jest przeznaczone, no i krótki opis, yy, yy, krótki opis wydarzenia. Akurat mamy tutaj przykład Teatru Lalek, to jest pierwszy z lewej, mamy tu i, i treść, i twórców, także w ten sposób to będzie prezentowane. Każda informacja w ten sposób wygląda, jeżeli na nią klikniemy, także y, y, mam nadzieję, że w Państwa opinii jest to informacja kompleksowa i wystarczająca. Tak jak y, Państwo prezydenci mówili, zależało nam na tym, żeby y, była to, był to portal informacyjny. Siłą rzeczy będzie to portal promocyjny, no bo informujemy, trochę promujemy na pewno, ale wystrzegamy się wszystkich form nakłaniających do zakupu biletu, czy form, gdzie, gdzie, gdzie gdzieś jest jakaś intencja komercyjna. To zostawiamy już użytkownikom, niech oni na własną rękę idą śladem, znajdą na pewno możliwość zakupu biletu, ale my jako urząd się tym nie zajmujemy i nie, nie, nasza, nasza energia nie idzie w tym kierunku, bo nie jest to naszym celem. I ostatnia, myślę, ważna, bo każdy z Państwa, jak tu siedzi, może z tej funkcji skorzystać. Ostatnia funkcja to jest wpisów. On na razie znajduje się w tym miejscu. Nie ma Twojej imprezy, zgłoś wydarzenie. Zależało nam na tym, żeby to było maksymalnie proste i intuicyjne. I, i tak chyba tak to wygląda, mam nadzieję. Bo jest imię, nazwisko, dane po prostu kontaktowe, kilka informacji o sobie oraz kategoria, opis wydarzenia i kategoria wydarzenia oraz oczywiście zdjęcie. Zawsze duża bolączka, bo związana z prawami autorskimi i rozdzielczością tych zdjęć, także, ale to już nasz kłopot, także za, za, zachęcamy do, do, do korzystania z tej, z tej, z tej funkcji, bo zawsze będzie jakaś impreza, jakieś wydarzenie, którego my po prostu nie, nie będziemy w stanie zlokalizować, bo im więcej się dzieje w Olsztynie, tym trudniej je znaleźć, ale powiem szczerze, to jest dobra wiadomość.
To informacja, wypełniony formularz trafia do nas w postaci szkicu i my, zespół redakcyjny, no, oceniamy go trochę pod kątem treści, pod kątem jakości też zdjęcia i umieścimy go po prostu na, porta- na portalu, prawie, prawie że za, za, z automatu. Podpisując zgodę, wypełniając ten formularz i wysyłając go do nas, jest tam zgoda na to, że my możemy ten tekst oraz zdjęcie edytować. Jeżeli Państwo się na to zgadzają, ze względu na to, żeby nie, nie tworzyć też komplikacji prawnych. Dzięki współpracy z działem I T będziemy mieli zachowany wersję pierwotną tego zgłoszenia, także myślę, że nie będzie problemu, żeby dociec, jak było naprawdę, na czym zależało organizatorowi, a, a czego nie było. Raczej chodzi o to, żebyśmy wszyscy byli zadowoleni i żeby ta informacja o wydarzeniu się y, ukazała. Wierzę w powodzenie tego portalu z, jed, z jednego powodu. Mam nadzieję, że będzie on po prostu użyteczny dla mieszkańców i ta użyteczność będzie, że tak powiem, jak to się mówi językiem technicznym, nakręcała oglądalność tego portalu. Nie robimy go dla, dla sztuki, nie robimy go po to, żeby był, robimy go po to, żeby służył, żeby po prostu na, autentyczne, normalne narzędzie informacji. Myślę, że nawet sprawniejsze od tego, co prezentuje Facebook w funkcji wydarzenia, bo tam to nie jest do końca precyzyjne, zawsze nam, tam, moim zdaniem zawsze nam czegoś brakuje. My chcemy być lepsi od Facebooka i pokazywać autentycznie wszystko w jednym miejscu, bez, bez komplikacji. Może nie będzie funkcji, gdzie mój znajomy idzie na imprezę, ale inne funkcje, mam nadzieję, będą. Także niech to służy i, i, i jego, jego potrzeba tego portalu, niech ten portal po prostu rozwija. Czy jakieś pytania? Bo ja... Aha, i jeszcze przepraszam. Bardzo dziękuję zespołowi, bo ja tutaj dzisiaj sobie spijam śmietankę pracy, wielomiesięcznej pracy wielu, wielu ludzi. Dziękuję zespołowi. Przyszedłem na gotowe, ubrałem się w białą koszulę i krawacik i mówię, że bardzo miło mi zaprezentować, ale to tak naprawdę to wiele osób przy tym pracowało. Biuro prezydenta, dział promocji urzędu, także dziękuję. Ja tylko tutaj jestem na końcu, ale i oczywiście dział I T, żeby nie było, bo nam wyłączył później. Także dziękuję bardzo i dziękuję za współpracę. Mam nadzieję, że ona się nie kończy, a dopiero zaczyna. Czy jakieś pytania?
Tak, ja mam pytanie.
Proszę bardzo.
E, Chciałam zapytać, jak długo potrwa te, to edytowanie, czy też sprawdzenie przez administratora? Czy, czy jest szansa, żeby się tego samego dnia ukazała ta informacja, którą ktoś prześle? I e, z jakim wyprzedzeniem będziecie przyjmować? Czy na miesiąc przed tym wydarzeniem, czy na pół roku?
Mam nadzieję, że w godzinę jesteśmy w stanie, znaczy w godzinę, no tylko zobaczymy, że jest nowy wpis. Jeżeli on jest sensownie wypełniony, tak, nie wymaga jakiegoś tam tak naprawdę śledztwa Czy co tam autor miał na myśli, czy, czy to jest impreza, no bo wiadomo, że mamy jakieś ograniczenia ze względu na treści, tak, szkodliwe, nie wiem, an, nie, treści anty, no bo są różnego rodzaju wydarzenia. Na pewno nie, nie wszystkie ma, mają, mają rację bytu na portalu miejskim, ale myślę, że w ciągu godziny, piętnastu minut, jeżeli tam będzie wszystko w porządku, będzie fajne zdjęcie o, o właściwej rozdzielczości, to będzie informacja, jakiej to ma być rozdzielczość. Także nie widzę tu problemu, to jest dosyć mocno automatyczne, tak? To jest narzędzie proste, jak jest dobrze opisane, to nie ma problemu. A jeżeli chodzi o tak zwany zapas, tak? Mam tu taką na razie ideę, że mamy miesiąc do przodu, ale nawet pokaźnym, dzisiaj pokaźnym plusem. Także można wrzucić dzisiaj grudniowe. To serwer pomieści i może sobie to wisieć, bo będzie to daleko, daleko z przodu. Ja Państwu może pokażę. Impreza z grudniowa będzie na trzynastej, o tutaj, tak? Będzie na trzynastej, czternastej stronie, bo wcześniej są imprezy wrześniowe jeszcze oraz październikowe i listopadowe. Czy ona już tam będzie, będzie można ją zobaczyć, ale trzeba będzie przewijać. Tak?
Cenzura czy będzie?
Cenzura? Na pewno tak. Obyczajowa? Na pewno. W jakimś sposób. Obyczajowa, polityczna na pewno. Ym, jakie są jeszcze cenzury? Ale nie merytoryczna. Nie, nie, ten, no nie może być, nie będziemy prowadzić imprez, które obrażają i są przy, skierowane przeciwko jakiejś grupie, grupie społecznej, przykładowo. To mam na myśli, mówiąc obyczajowa. Czy skierowana przeciwko mniejszościom, czy przeciwko większościom, nie ma znaczenia. Jeżeli są przeciwko, to nie będziemy takich imprez, o takich imprezach informowali. Zresztą jak chyba w każdych mediach. To tak naprawdę jest, bo to tak naprawdę jest małe medium ratuszowe i, i, i na tej samej zasadzie, tak jak Państwo nie reklamują pewnych, nie informują, przepraszam, o pewnych wydarzeniach ze względu na ich treść.
A jak przyjedzie cyrk ze zwierzętami?
Dobre pytanie.
Łukasz, zejdź może i pokaż, tam dokumenty są, z którymi...
Tak.
To ja może powiem.
Proszę bardzo.
Na, na dole tej strony są zamieszczone dokumenty dla wszystkich tych, którzy chcą poinformować o swojej imprezie na tej stronie. Mhm. To jest deklaracja dostępności, regulamin portalu i polityka prywatności. Ja bardzo proszę, żeby też Państwo zapoznali się, bo tam jest dużo odpowiedzi na, na Państwa pytania. Regulamin strony jest tak skonstruowany, ażebyśmy nie mieli żadnych problemów prawnych, jeżeli chodzi o informacje, które zostaną zamieszczone o autoryzację zdjęć i tak dalej. Także tutaj naprawdę, jeżeli ktoś będzie zgłaszał, ponosi odpowiedzialność, bo zgadza się z tymi dokumentami, które myśmy przygotowali. To jest, to są dokumenty przepracowane z naszymi radcami prawnymi, także jeżeli chodzi o zabezpieczenie nas jako administratora tej strony, to tak jak powiedział Łukasz, no musieliśmy zabezpieczyć się w ten sposób, żeby nie urazić żadnych uczuć, żadnych takich, nie, nie pokazywać żadnych takich informacji, które mogą być kontrowersyjne, o tak powiem.
Załączniki w jakim formacie będziecie przyjmować? Chodzi mi o te J P G, P N G i tak dalej.
Standardowe J P G i P N G.
A P D F-y?
P D F, zdjęcia, tak? W P D F-ie?
Nie, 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 nie. Plakaty.
Uff. Znaczy, myślę, że też. Najwyżej będziemy poprawiać.
No bo większość informacji dotyczy różnego rodzaju imprez, które już są plakatowane, a one w P D F-ach najczęściej są.
Tak, damy, damy radę przyjmować to w P D F-ie. Problem z plakatami jest taki, że on po prostu ma dużo treści i w miniaturze po prostu źle wygląda. I to jest jedyny taki minus tej, tej, tej koncepcji.
Jeszcze mam ostatnie pytanie, a co z tym portalem Visit Olsztyn? On będzie funkcjonował równolegle, czy ta funkcja będzie zdjęta, bo tam
Na razie będzie funkcjonował. Tak panu odpowiem.
czyli będą dwa portale.
Nie, tamten portal ma inną funkcję.
A tam imprezy są.
To może ja powiem, bo no właśnie, tam jest kalendarz i tak jak pan powiedział, tam są imprezy. Natomiast plan jest taki, żeby ten kalendarz z Visit zdjąć i żeby odnośnik był bezpośrednio do tej strony, żeby nie generować kolejnych stron, bo na Visit z kalendarzem były problemy. Dlatego nie będziemy generować ilości takich informacji. Chcemy, żeby z Visit kalendarz był zdjęty, ale odnośnik dla turystów i dla wszystkich zainteresowanych, którzy wejdą na Visit, było od razu przeniesienie na tą stronę imprezową.
Jak widzę, Państwo już pytań indywidualnych, grupowych nie mają, więc zapraszam do rozmów indywidualnych. Dziękujemy bardzo za przybycie na konferencję.